Zobaczcie, co się dzieje. Yamaha YZF R125, czyli ta tak zwana RK, model przedliftowy. Ten tak naprawdę to, co się wyróżnia, ten przedlift, no to właśnie głównie tym, że jeszcze ma ten obrotomierz taki typowy analogowy, co bardzo wielu z Was po prostu się podoba, czyli to zawsze jednak widać te obroty, jak sobie nam fajnie skaczą podczas jazdy, więc na pewno coś dodaje tej frajdy z jazdy. No ale na pewno nie wiem, czy w ogóle jest sens przedstawiać Wam sam model motocykla, no bo na pewno RK jest Wam bardzo dobrze znana, to jest taki typowy bestseller 125, w bardzo fajnym wydaniu, bo to tak naprawdę ten motocykl najmniej według mnie z całej gamy 125 takich stricte sportowych zdradza swoją pojemność. Cały fajnie obudowany w ten plastik, więc jakby z silnika tak naprawdę ledwo co widać. A jeszcze jak, tak jak ten ma zainstalowany akcesoryjny układ wydechowy, no to tu już ciężko się naprawdę zorientować, jaka to jest pojemność. No i zobaczcie, akurat ten konkretny egzemplarz w czerwonym, najszybszym malowaniu. <laughs> Myślę, że naprawdę robi robotę. No ale myślę, że tak naprawdę trzeba zacząć od samego początku, dla tych, którzy jeszcze nas nie znają i dopiero zaczynają poszukiwania swojego motocykla pierwszego prawdopodobnie. No to MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą właśnie motocykli, ale to, co nas wyróżnia, to to, że prowadzimy też swój serwis. No i tak naprawdę dzięki temu każdy motocykl, zanim trafi na ten nasz dywanik, jak to u nas się w firmie zwykło mawiać, na plan zdjęciowy, no to najpierw trafia do nas na serwis. No jeżeli my widzimy, że coś przy danej sztuce trzeba zrobić tak naprawdę rzetelnie i fajnie, żeby taki motocykl fajnie i bezpiecznie z tym nowym właścicielem sobie śmigał, no to robimy to my już z góry. Tak żebyście wy, kupując od nas motocykl, mieli już taki fajnie przygotowany motocykl do sezonu, już nie robiąc żadnych serwisów na start. No i tak też było w tym przypadku. My tak naprawdę R125, jak sobie nas przefiltrujecie przez tam Facebooka czy nawet przez YouTube'a, no to to jest u nas motocykl, który pojawia się najczęściej. Myślę, że przez cały rok no to się przewija minimum 100 egzemplarzy takiej Erki, więc my już ten egzemplarz znamy generalnie, w sensie ten model znamy na wylot. No i od jakiegoś czasu robimy pełną rewizję silnika tak naprawdę w każdym jednym z nich, no żeby po prostu zapobiec jakimkolwiek awariom, wymianom czy tam jakimś fuck-upom, więc tak naprawdę ten motocykl także jest po pełnej rewizji silnika. Wymieniliśmy asekuracyjny cylinder z tłokiem na nowy, żeby Wam tą żywotność po prostu wydłużyć. To wszystko oczywiście ze sprawdzeniem jakichś tam łożysk, sprzęgła i tak dalej. Zalany nowym olejem Motul 10W40, nowa świeca, nowy filtr powietrza, oczywiście nowy filtr oleju także, więc taka typowa baza została wykonana. Płyn hamulcowy przód tył także został zrobiony, więc tak naprawdę to, co się robi w motocyklu, żeby zapobiec jakimś tam dalszym wymianom, no to zostało to zrobione. Dodatkowo uszczelniacze przedniego zawieszenia razem z olejem, więc jakby przedni zawias też został serwisowany. No a cała reszta w tym motocyklu jest naprawdę spoko, czyli opony przód, tył Michelin naprawdę w bardzo fajnym stanie, napęd tak samo, tarcza tył, tarcza przód i klocki też w super stanie, więc naprawdę to zostawiliśmy. No i moim zdaniem bez dokładu żadnego finansowego na teraz, to taki stricte od strony technicznej. No a wizualnie to, co jest mega, mega ważne moim zdaniem, to to, że każdy element na tym motocyklu jest fabryczny od nowości, czyli przednia czasza, zbiornik, te wszystkie plastyki boczne są fabryczne i w oryginalnym lakierze, czyli nigdy wtórnie nie lakierowane. Jedyne tak naprawdę rzeczy, skazy na tym motocyklu to tutaj, zobaczcie, jakaś ryska na takim rancie tego bocznego bumerangu.
Tutaj na samym różku czachy taki delikatny pędzelek został zrobiony, bo delikatnie się tutaj zaszlifowało, no ale to jest taki naprawdę bardzo minimalistyczny detal. No i to jest tak naprawdę tyle. Cała reszta, czyli zbiornik, to wszystko naprawdę jest w mega fajnym stanie, ale też jakby to jest taki po prostu bardzo świeży motocykl, bo to, że tam plastiki to jest jedno, a dwa, że tutaj gdzieś tam czy wahacz, czy gdzieś tam jakieś śrubki, zobaczcie, nawet są te spoilerki na podnóżkach, więc on naprawdę taki według mnie bardzo fajnie zachowany egzemplarz. Tutaj nam się po prostu trafił, więc myślę, że na pewno jest tutaj co doceniać, bo jednak większość tych erek na tym polskim rynku, no co to dużo mówić, no po prostu jest jak jest, no one są po prostu większościowo jakieś tam poskładane, poleczone, no to ten naprawdę myślę, że jest jak na przedliftową erkę, to tak z takiej górnej półki. No i rocznik 2010 z przebiegiem, uwaga, 30 tysięcy, tam 30 z jakimś groszem, tak 30 158 i to będzie 100% autentyczny przebieg. Napiszemy to na fakturze, więc taką gwarancję przebiegu będziecie mieli także napisaną i bez wypadkowości także, więc to na pewno na plus. No i co? No oczywiście motocykl po testach, my jeździliśmy tym motocyklem, zrobiliśmy jazdę próbną, wszystkie tam oświetlenie, klaksony, stopy, hamulce, wszystko tutaj działa tak jak należy, tym bardziej, że do motocykla dołączamy także jakby przegląd techniczny na rok czasu, więc jakby tu będzie badanie techniczne także takiego motocykla zrobione. No i to, co muszę wspomnieć, to te dodatki. Nie ma ich tutaj dużo, ale naprawdę chyba tak naprawdę jest tutaj to, co większość z Was na start wymienia, czyli no oczywiście pełny układ wydechowy i to nie jest, słuchajcie, jakaś tam akcesoryjna końcówka, tylko pełny układ od samej głowicy po samą końcówkę. Na tą chwilę jest z tą wkładką wygłuszającą, czyli z DB Killerem, no ale po wyjęciu tej wkładeczki już naprawdę jest taki typowy basior, więc ten motocykl nabiera zupełnie innego brzmienia, chociaż już teraz brzmi całkiem fajnie. Przyciemniana przednia szyba, coś to tak też delikatnie tutaj myślę, że lepiej pasuje do bryły tego motocykla, jak to jednak jest troszeczkę takie z garbem i przyciemniane. No i krótki uchwyt rejestracji z regulacją, czyli możecie regulować kąt pochylenia tej rejestracji, LEDowe kieruneczki i LEDowe podświetlenie rejki, więc też taka podstawowy, można powiedzieć, bajer. No i całokształt naprawdę, no ja akurat czasem lubię sobie przesadnie pochwalić, ale w tym konkretnym przypadku no, przesadnie na pewno nie jest. Jak na R125 trzeba docenić, jakie fajne egzemplarze, właśnie takie lubimy najbardziej, gdzie po prostu nie ma wstydu, możemy z takim motocyklem jechać na koniec po prostu Polski i jestem pewien, że Wam się ta maszyna najzwyczajniej w świecie po prostu spodoba. No i co? Kluczyk, jeszcze raz, przekręcamy kluczyk, czerwony guzik w dół, zapłon na dole. I tak to, moi mili, fajnie pracuje. Dajmy mu chwilę, sprawdzimy sobie w tym czasie oświetlenie. Światła krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, klakson, kierunkowskaz prawy, kierunkowskaz lewy. Zobaczmy na tył. Niby LEDowe, ale naprawdę bardzo mocno świecą. Zobaczmy sobie prawy.
No jest naprawdę ok. Zobaczcie światło stopu przedniego hamulca. Się poświata robi plus tu. I światło stop nożnego hamulca. No i ten dźwięk, zobaczcie, teraz jest jeszcze z DB Killerem, a już brzmi. No jest petarda, naprawdę, jeżeli chcecie troszeczkę się wyróżniać na drodze, no to naprawdę bardzo, bardzo jest to dobry wybór. No i co, pamiętajcie, że możecie ten motocykl zobaczyć sobie na żywo u nas w Żyrardowie. Zapraszam Was serdecznie do nas do salonu, będzie sobie można usiąść, przymierzyć, a także przejechać się takim motocyklem. No ale pamiętajcie też, że jest opcja u nas zakupu takiego motocykla, a właściwie zamówienia sobie transportu takiego motocykla pod swój dom. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla szybko przez telefon wycenimy. No i tak na dobrą sprawę z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu, a całą resztę za motocykl dopiero ewentualnie na miejscu u siebie pod domem, jak wy sobie taki motocykl u siebie sprawdzicie po swojemu, jak zapadnie taka decyzja, to dopiero wtedy za niego płacicie. Więc myślę, że to jest taka opcja naprawdę fair i uczciwa dla obu stron. Więc gorąco do niej zachęcam. No i co? Mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Hej!